Symetria to symetria.
Taki był plan, ale troszkę się teraz pozmieniało i musimy pędzić szybciej w stronę Helsinek.
Bierzecie, idziecie sobie do kasy, do kasjerki w sklepie i mówicie, że chcecie butlę wymienić z gazem. Słuchajcie, prowadzimy Mercedesa Sprintera, 25 osób, VIP class.
Grzegorz jedzie Magluisem, ja jadę innym Magluisem, takim mniejszym. No i Kasia jedzie Masterem z tyłu, a Wojtek niestety poleciał samolotem.
Standardowo trzeba zamknąć gaz i oznaczyć drzwiczki do gazu. I dojeżdżamy do naszego celu
Czyli idziemy szukać pchełek.
tranzytowej przerwy. Pchełek na pchli targ.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekajcie, poczekajcie, bo tu troszeczkę inaczej trzeba się ustawić może.
A czemu?
Dlaczego?
Ciąga ta.
No bo tam masz takie zaspy śniegu z tyłu i drzewo.
O tutaj, na tym parkingu trzeba by się ustawić. O, Kasia, jedź i cofnij. Bo tutaj jest tak w dół i może być trochę słabo.
Tak, tam jest tak. Tak, mielibyśmy bidę wyjechać.
Jeszcze, jeszcze, Kasia, jeszcze, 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 jeszcze.
Symetria to symetria.
No, idziemy. Dobra, lecimy.
Ale te drzwi tutaj nie pasują.
Ja mam odpowiedni strój na zimowe przechadzki.
Rozjaśnione jest szkło. Ale
Kirpis. Jest kirpis. Wchodzimy. Filip szuka wykrywaczy metali, bo ostatnio jak byliśmy, to był, ale go nie wziął i żałuje.
No nie mamy tutaj zbyt dużo zdobyczy. Grzesiu dzisiaj tym razem coś kupił. A ty miałeś tam parę rzeczy przy kasie?
Wyhaczyłem. No.
Spławiki jakieś?
Nie.
Co to miałeś?
Płytę do DVD. Pokaż to. Ja się seblekę.
Kupił sobie taki.
Do Hemera takie sobie kupiłem. I to będzie eleganckie, bo to wino można na romantyczną kolację otworzyć.
O, ładne.
Będąc gdzieś na rybach można piwo otworzyć. I można oszkrobać rybę. Albo obierać ziemniaki dla żony.
Można.
Żonie do obiadu.
Zimnioki.
Ziemnioki obierać i każdy będzie zadowolony.
Tak. Najbardziej żona, bo otworzysz jej wino i naobierasz jej zimnioków.
Tak, zimnioków. I patrzcie się. To jest strasznie ostre, to można się nawet golić, szkrobać. I tu mam otwieracz. I tu mam...
O.
I dałem na polskie 6 zł.
Korkociąg.
No, to jest bardzo ważne.
Lecimy dalej. Jeszcze jeden sklep. Dzisiaj jedziemy szlakiem pchlich targów. O, tu jest duży.
Ja idę szukać wykrywaczu.
I dojeżdżamy pomału do Lahti i powiemy Wam, że zauważyliśmy, że pomimo tego, że jest początek listopada, to tutaj już większość ludzi ma oświetlenie zewnętrzne na swoich domach. Tak, także wygląda to, jakby były święta za pasem.
Świąteczny.
Dziś nocka w Lahti, tak jak mówiłam. I może uda się jutro właśnie na skocznię podejść.
Wyjść. Może jutro uda się skoczyć na skocznię.
Może. No i albo któreś muzeum odwiedzimy, albo to muzeum motocykli, albo to muzeum narciarstwa, bo podobno jest bardzo ciekawe. I tak się nam rysuje jutrzejszy dzień.
Mieliśmy iść na skocznię w Lahti. Taki był plan, ale troszkę się teraz pozmieniało i musimy pędzić szybciej w stronę Helsinek. Więc będziemy musieli tu wrócić, bo to Lahti to jakoś zawsze jest tylko tak przejazdem, objazdem i jakoś.
A coraz to bliżej jest. Coraz to bliżej.
Widzieliśmy skocznię w oddali
Pierwszy wyjazd mieliśmy w planie, ale ominęliśmy. Drugi wyjazd też jakoś nie było po drodze. Trzeci wyjazd już było centrum, a w końcu dojdzie do tego, że tam będziemy.
i tak. Za czwartym razem chyba.
A tutaj będziemy odbierać dla niej małego Luisika, którym sobie będzie pomykać w stronę Polski.
Przyjechaliśmy na serwis. Serwis jest bezpłatny, spuszczamy szarą i wypuszczamy kotka. Wczoraj Grzesiu namierzył ten punkt, jak skończył się nam gaz. Pokażemy Wam tutaj za momencik, jak wygląda butla gazowa fińska.
Wojtek namierzył punkt.
O, Wojtek.
W ogóle to przy stacjach ABC, jak jest market, to są takie białe skrzynie z gazem. I
Te Aga, tak? Co się nazywają, to tutaj stoją?
bierzecie, idziecie sobie do kasy, do kasjerki w sklepie i mówicie, że chcecie butlę wymienić z gazem. U niej musicie zapłacić. No i z kwitkiem idziecie pod skrzyneczki, pod te budki z gazem i czekacie i ktoś przyjdzie i wam wymieni.
Ale coś było o tych plastikowych jeszcze.
Bo można plastikowe albo metalowe. Są te kompozytowe albo metalowe. Mieliśmy metalową fińską. A obok naprzeciwko przy sklepie jest taki automat całodobowy, gdzie te kompozytowe wymienicie sobie sami.
Teraz sobie jeszcze napełnimy wody i wyrzucimy kociara mruczkę. Tak mi było przytrzymać drzwi.
A nie, one są na klik.
Będziesz mi musiała pomóc odkręcić. Jedziemy sobie do portu w Helsinkach. Słuchajcie, prowadzimy Mercedesa Sprintera, 25 osób, VIP class. Wiadomo, cieszymy się z Filipem, bo mamy największy pojazd.
No.
Nie jest to może, no Filipek mówi najlepszy.
I najlepszy.
Nie jest to może mi jakieś tam obce, bo w pracy te 18 metrów mam, tutaj jest troszkę mniej, ale jedzie się ciekawie. Jest automat, drewienka, Filipek pokaże tam z tyłu, jak tam jest. O. Mamy 80 km do portu. Za nami jadą dziewczyny, Elusia i Kasia, jadą kamperami, a z czwartym kamperem, z Wojtkiem, spotkamy się w porcie. Mamy tu wideo, telewizor, wszystko. I gdyby go przerobić na kampera, byłby niezły camper van.
Czekaj. No i to ogromny.
Oczywiście, żeby takiego prowadzić, to mogą go dwie osoby z tej wyprawy, Wojtek albo ja, bo mamy prawo jazdy kategorii D. Ja w pracy na co dzień jeżdżę 18-metrowym Mercedesem. Ten jest króciutki, ale przyjemnie się jedzie.
No nie tylko Mercedesem.
No nie tylko Mercedesem, różnymi, tak. No i co, widzimy się w porcie, no. Pa!
Pa.
Jedziemy do portu. Będziemy płynąć z Vuosaari do Mugi, nie bezpośrednio z portu głównego w Helsinkach, tylko takim mniejszym, tańszym promem, którym najczęściej podróżują kierowcy ciężarówek. Grzegorz jedzie Magluisem, ja jadę innym Magluisem, takim mniejszym. No i Kasia jedzie Masterem z tyłu, a Wojtek niestety poleciał samolotem, bo tam z przyczyn rodzinnych musiał być wcześniej, więc jeden kamper nie wraca z nami, na w zasadzie nie kamper, tylko autobus.
Ten tu dalej stoi.
And two car we have together.
Yeah, three cars.
Yes. 1, 2, 3.
No i chyba się uda wjechać. Grzesiu tam załatwia. Czekamy w kolejce.
Thank you. No tylko dokument dacie. O, jedna pojechała i druga wjeżdża.
Nasze muminki. Nasze muminki.
Nasze muminki. Nasza Eluś jedzie za nami i Kasia za nią. No i teraz czekamy, aż nas zaczną wpuszczać. Mamy chwilę wolnego. Mamy 45 minut do godzinki gdzieś. Standardowo trzeba zamknąć gaz i oznaczyć drzwiczki do gazu takim czymś.
No i elegancko, bez głównego prowadzącego tą wycieczkę daliśmy radę. Bo tak jak mówiłam, Wojtek poleciał samolotem. Więc pierwszy test mamy za sobą. Czekamy na wjazd na prom. Mamy karty pokładowe, naklejkę, którą trzeba przykleić na butlę gazową, ale tu mam akurat już zakręconą. I zaraz wyruszamy.
Kawalkada stoi w porcie. Czekamy na naszego wielorybka.
The look on your face told me we'd be alright. Walking down the sidewalk as we took a ride off a riverside drive. Wasn't something you said, you were so carefree. With all that's on my mind.
No.
Tak byle jak, nie za mocno, nie? Żeby to zeszło.
Ja nie nakleiam, bo ja mam. Hello?
Jatkatte suoraan tuota reittiä ja seuraatte yhtä ränniä, se vie laiturille asti.
Okej.
Waiting on some daylight to repeat. Na, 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 smoke to clean. Na, na, na. I need a little sunshine.
Got me staring at you. I was lost in the days, waiting at the crosswalk, nothing to say. Asked if I was okay.
No i tam takim mostem wjeżdża się na prom. Ciężarówki ładują się pierwsze, a my tu czekamy grzecznie w kolejce i zaraz będziemy wjeżdżać. Pewnie znowu nas upchają do najmniejszych dziur. No ale cóż.
No to lipa, bo trochę tych osobówek tu się jednak jeszcze nazjeżdżało i kurde, wszyscy tam polecą, pozajmują miejsca.
O, Esek. Polski tir przed nami jedzie.
Tak?
No, Esek. Radek ma taką ksywkę.
Albo na telefonie, no to nie wiem tego do czego. Nie, póki nie wiedziesz, no to spoko, radia włączone. Wjeżdżam na górę.
Jesteśmy na promie, zamykamy furę i ciśniemy na górę. Mamusia stoi za nami, Elusia. Idziesz? Jest Kasia też. Kasia też jest.
A po co mi, jak ja idę już na prom?
Chodźcie, chodźcie.
Nie będziesz wychodził?
Naciskaj tam.
Na co?
No a po co? No.
7.
7.
Aha, restaurant i coś tam. No dobra. Krew to nie.
7? Już 7? Aha, bo my wjeżdżaliśmy na górze już gdzieś tam.
Tutaj są nawet świnie.
A powiedz mi, jak najlepiej, najbardziej ci smakował owoc? Jaki?
<laughs> A, bo najmniejszy.
<laughs> Cinaj.
Czekaj, ja tu muszę wyłowić, ja tam na dnie widziałam.
A ty, Mądroku? Tu masz misię swoją. <laughs>
Pasuje mi do bluzy ten pomarańcz.
Tak. Uuu, owocki.
Macie tam fioletowe? Coś? No ale poczekaj, winogron to
Nie.
Owocki.
Nie mamy.
jest też i to zielone.
I pyszny soczek pomidorowy.
Filip zjadł całą zupę, całe drugie danie, owoce,
I cały deser.
Zupę rybną.
no a która okazała się nierybną, ale bardzo ładnie zjadł, tylko pod szantażem tego, że dostanie później pączki.
Kurczakową może.
I dostałeś te cukierki.
Jeszcze dodatkowo dostał nagrodę, <clears throat> pamiątkę, że tak pięknie tutaj je na tym promie.
I tu przez talerze przeszło tornado, wszystkie puste.
Tak, tam jest tak. Tak, mielibyśmy bidę wyjechać.
Jeszcze, jeszcze, Kasia, jeszcze, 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 możesz, jeszcze.
Jeszcze.
Równo dobrze było, Kasia. Czemu pojechałaś tam?
I bo ona chce w zaspę wjechać. Dawaj, uważaj na Wojtka, uważaj na tamten róg. Uważaj. Jeszcze.
Pięknie pojechała.
No dobra.
Co on mówi? Ona wie, jak wygląda symetria.
Ona radyjko miała wyłączone.
Tak, teraz my. Ona klika.
A my nie jedziemy pod skocznię. Pod skocznię mamy sobie zajść jutro.
Aha. Aha.
Możemy jechać, ale tam będzie trzeba płacić za parking.
To ja nie wiedziałem, głupi. Debil. Oblałaś mnie. Gdzie?
Mocniej? To wsadź głębiej, to dam mocniej i się szybciej napełni.
No, włożyłem głębiej. Nie da się, bo taka kula jest.
Uwaga, bo mocno leci. Mogę puścić mocniej. Bo to był błąd, że z tą końcówką.
Oblałaś mnie dobrze, że nie kudłem.
Ty, bo to było z tą końcówką. O, sikuć się chce, zobaczyłeś wodę? Ciekawe, czy jak zobaczysz kupy, to ci się zachce dwójeczki.
Jest to dla mnie jakieś tam przypomnienie o pracy, bo w pracy mam 18-metrowego Mercedesa. Ten jest trochę krótszy, ale... O, kamera spadła. To pa!
No, w zasadzie to już tu jest takie coś. Więc nie będziemy zużywać naklejki. Filipek sobie... Filipek, chcesz naklejkę taką? Bo już mamy taką naklejoną. Nakleisz sobie na motor.
A co to?
<laughs> Naklejka gaz, <laughs> butan.
A gdzie to jest?
Co?
Te naklejki.
No pani nam dała, żeby nakleić na drzwi od tego, wiesz?
Na te?
Na drzwi od gazu.
Aha.
No. Dobra, widzę, że nie jarzysz.
No nie.
Dobra, grzej się.
No.
Idę nakleić tą naklejkę. Może tylko sobie czapkę założę. Bo mi dzisiaj cały dzień schną włosy i nie mogą wyschnąć.
No to możecie przyjść do nas. Do jednego.
Dzień dobry, wodzu.
Dzień dobry. Wodziarko.
Jesteś prawie jak Wojtek.
Wodziarko. No wiadomo, trzeba godnie.
A tu pachnie jakimiś ciasteczkami.
Ja się spierdziałem.
Ale ja nie mogę zostawić otwartego, bo mi ten dzyndzel nie wyłazi. I to trzeba zostawić chyba otwarte. No już nakleiłam, zakręciłam, to tylko chodzi... Już zakręciłam dwie.